Dodałem Labubu do Minecrafta! A wiecie, co to oznacza? Że mogę nim nawet sterować i to jestem ja. Tak, tak mały, że prawie się nie mieszczę w kadrze. Dlaczego Labubu? Nie wiem, wy mi powiedzcie? O co chodzi z tym wszystkim? Ja na szczęście się trochę zorientowałem na ten odcinek, więc dobrze wiem, jak być wkurzającym Labubu. A wy, jeżeli chcecie więcej takich filmów, mam nadzieję, że nie chcemy tego i wy, i ja, to zostawcie łapkę w górę. Na pięć tysięcy łapek w górę robię salto na tym łóżku. Albo w sumie nie wiem, czy chcę to robić. Ja nie umiem robić salta! No i co z tą łapką w górę? Ale dobra, przejdźmy do konkretów. Na moim serwerze znalazłem dom widza, który jest wielkim klocem. I nie tylko klocem, bo wielkim. Takich widzów lubię najbardziej. Jest tu tak pusto, że brakuje tutaj tylko, żeby Labubu zrobiło totalny chaos. Cóż, zostawcie łapkę w górę i subskrybujcie. Zaraz, dopiero co mówiłem o łapce w górę. E? Jestem na dwóch kontach, na jednym, które umożliwia mi to, żeby popatrzeć się z perspektywy widza. Zaraz, co on robi? Czy on grzebie w zamkniętej skrzynce? To się nie dzieje, prawda? A nie, on nie grzebał. <laughs> Dobra, nieważne. Więc sobie wejdziemy w jego perspektywę tutaj, a ja na drugim koncie, tutaj mam drugie konto odpalone na drugim Minecrafcie, po prostu do niego przyjdę. Zaraz, czy ja jestem widzialny? Ja jestem widzialny. Ej, patrzcie, zacznę po prostu rozwalać. O, dobra, widzi mnie? Widzi mnie? <laughs> Zacznę po prostu uciekać, dobra, dobra. Jak to wygląda mocno, ty! On nawet nie wiedział, co się stało! Ja sobie muszę włączyć survival. Zaraz, on po prostu sobie zbiera dalej? A nie, dobra, patrzy się jednak tam. I teraz patrzcie to. Ja sobie biegnę, nadbiegam, już widać, jak biegnę w jego stronę i przebiegam, jak, jak świeże topczę i wbiegam do domu. <laughs> Okej, i teraz ja nie uwierzycie, co ja robię, nie? Ja po prostu sobie skaczę po łóżku. Ej, jakby takie coś się stało. Hej. Dobra, popatrzymy się na niego. I uciekamy. Po prostu tup, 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 tup i na dół. I rura stąd. Okej. Zrobiłem się niewidzialny w tym momencie, więc on już mnie nie znajdzie. I właśnie tak bym chciał prowadzić tego trolla. Być totalnie najbardziej nieznośnym labubu, jakim się tylko da. No, to się dalej rozgląda, gdzie to labubu jest. Ja wam powiem, ono lata tutaj, ale jest niewidzialne. Ej, nie no, naprawdę taki słodziak i jak coś, dobra, ja się wam chcę pochwalić. Ja go sam wymodelowałem! I tak, jest to po prostu zmieniony model piglina. Gratulacje dla tych, co zgadli, tylko uszka zrobiłem inne. No taki, taki, taki. Taki zły labubu. Najlepsze jest to, że on sobie tutaj po prostu wrócił do robienia farmy i cóż, może jako labubu możemy robić coś więcej, niż po prostu biegać i wiecie, przebiegać i tak dalej. Ej, jak on tutaj robi tą farmę, to ja mam pomysła. Dobra, wyłączam Vanisha. Teraz patrzcie, nadbiegam. On już mnie widzi. <laughs> Rozwalam mu tą farmę całą. Yo! Ale to śmiesznie wygląda. Ej, uderzył mnie. Na szczęście moje konto nazywa się Labubu, więc widzi, że uderzył Labubu. To całkiem dobrze, że nie na przykład Doknes. I teraz tak, ja uciekam sobie w stronę... Ej, bo on biegnie za mną. O nie, ej, tego nie przemyślałem. Tego w ogóle nie przemyślałem. O nie! On mnie chce wyprzedzić. Ej, dobra, ja po prostu biegnę przed siebie. Mam nie tak dużo życia, więc muszę na siebie uważać. A on, <laughs> dobra, za mną będzie biegł cały ten czas. Ej, dobra, Zgubił mnie z oczu. <laughs> Ja uciekam teraz w inną stronę. Jak tylko będę miał jakąś okazję, żeby się gdzieś schować, to od razu to robię i wpisuję yy, komendę na niewidzialność. O nie, skończył mi się sprint. O nie, o nie, nie mam jak uciec. O nie! Dobra, on chyba też nie ogarnia. Vanish? Dobra, jestem niewidzialny, więc teraz jak już mnie zobaczy, to już właśnie, znaczy, no nie zobaczy, bo teraz ja widzę ze swojej perspektywy tylko, że tutaj jestem. Musimy to naprawić, musimy sobie dać większą prędkość i przede wszystkim jeszcze saturację? Nie no, coś, żeby na pewno nie być głodnym. Wiecie, co jest jeszcze dobre w tym wszystkim? Z racji, że przerobiłem piglina na Labubu, to mogę sobie wziąć rzeczy do ręki, więc jak widzicie, tak, są dwa itemy. Jest item ten większy, te, ten tutaj, oraz ten item mniejszy i on normalnie będzie widział, że trzymam ten item, więc równie dobrze możemy mu coś na przykład ukraść i mieć to w ręce. Ale zanim to, wpiszę sobie komendy niezbędne, czyli efekt give labubu, no, no hunger, nie, nie, nie ma nic takiego. Dolphin Grace, Health, nie, hunger to nie. Hmm, w sumie to pff, nie wiem, jaki jest efekt. Saturacja? Saturacja chyba. Uwaga. Tak! Ej, dobra, czyli efekt saturacji daje nam to, że nie będziemy głodni, a z drugiej strony dajmy sobie szybkość. Speed Infinite trzy na true. O kurde, ale mi się zwiększyło pole widzenia, aż sobie zmniejszę je delikatnie, no. I teraz, o yo, ale teraz dopiero biegamy! Podlećmy sobie do niego, żeby sobie o niego zacząć kamerką. Jako Labubu, ja, ja wiem co zrobię, ja się po prostu wbiję do chaty. Albo czekajcie, włączę sobie dźwięki. Dobra. Może staniemy koło niego i się będzie po prostu na niego patrzeć. O, już mnie zauważył. <laughs> Patrzę się na niego, on się patrzy na mnie. Co ty chcesz? Dobra, przebiegnijmy koło niego, wbijamy mu do domu, zamykamy, biegniemy do góry. Ej, jakbym tak wyszedł oknem? Nie, dobra, może ten, tym oknem wyjdę. Uwaga, pyk. O, ej, nawet nic mi nie zrobił za to. Czy, czy on będzie mnie widział przez okno? Jakiekolwiek? Pyk. Ej, widział, widział jak przebiegłem, tylko particlesy było widać. Dobra, ja sobie biegnę dookoła jego domu. Obserwujecie z jego perspektywy teraz, co się dzieje i patrzcie to. Uwaga. Prrr. <laughs> Ojo, jak to wyglądało mocno. Ej, ja jestem dumny z tego modelu. To autentycznie wygląda jak Labubu. No dobra, może mógłby być taki bardziej ten. No, ale ej, patrzcie, i teraz robię kółko, teraz mnie <laughs> tam będzie widać. Ej, to jest mocne. Ja się mega bawię przy tym trollu. I teraz patrzcie. Pff. <laughs> Dobra, ej, ja tak nie mogę. I znowu tam. Patrzcie, on się tam patrzy w tą stronę, a ja stanę sobie po prostu... Po... O, stoję sobie po jego drugiej stronie. Nie wiem, ty głupi? Napisał. Okej. Teraz patrzcie, on się na mnie patrzy, a ja sobie tutaj. I uciekam! Ej, dobrze, dobrze. I znowu tam czeka, patrzy się w tamto okno, on nie wie, nie? A ja znowu sobie stoję tutaj, gdzie stałem. Ta, on tam czeka, albo tutaj, czy stąd nie wybiegnę. <laughs> Się rozgląda. O, o, rzucił mi chleb. O, ej, widać, że go trzymam normalnie w ręku. Dobra. I teraz biegnę tutaj i rozwalam mu farmę. Lubimy się? Pff. O nie, Labubu to są, e, no cóż, niby, niby słodkie, ale tak naprawdę chyba nie, no chyba nie. Chyba się nie lubimy. Dobra, ja go zacznę po prostu atakować. O yo! Ja wydaję jeszcze dźwięki świnki. No tak, bo mam przerobiony w końcu model piglina. Ty, ja, on nie jest w stanie mnie trafić, bo jestem taki malutki. On wziął miecz. O nie, dobra, to już zwiastuje coś niedobrego. Uciekam tu albo, albo tu. Dobra, nie. Czy on mnie, czy on mnie będzie widział? Uwaga. Stoję i się patrzy na niego znowu. Oho, dobrze. Ała!
Ej, to bolało! Dobra, uciekam po prostu w siną dal. I słuchajcie, teraz przejdziemy do robienia kolejnych rzeczy. Co to oznacza? Oznacza to, że teraz zrobiłem się niewidzialny. Weźmiemy sobie Creative'a i damy sobie trochę wełny. Ej, zróbmy po prostu pomnik Labubu na jego... Ej, dobra, zrobimy ten pomnik. Tylko ja sobie odpalę, dobra, dobra, dobra. Mam odpalone na drugim ekranie podgląd naszego modelu. I dajmy sobie Night Vision, efekt give Labubu, żebyśmy widzieli lepiej. O, dobra. I normalnie teraz nie mamy Vanisha, nie, nie mamy Vanisha. Zaczynamy sobie budować Labubu na jego górze. Coś takiego. Nasz Labubu ma delikatnie brzuszek wysunięty. W taki sposób. W sumie to nie wiem, czy to nie będzie za małe, bo nie wyobrażam sobie potem zrobić głowy do tego, ale dobra, no spróbujemy. I tu raz, dwa, trzy. Dobra, i tutaj tak samo. Będzie raz, dwa, trzy, czyli tutaj będzie ręka. Czy ja to, czy ja to robię równo? Ja to robię równo. No, no nawet, no nawet, no powiedzmy. No to będzie za mało szczegółowe, żebym tutaj mógł coś lepszego wykminić, ale trudno. Jak się nie ma, co się lubi, to się lubi, co się ma, czy jakoś tak. Dobra, aha, jeszcze potrzebna nam y, biała terakota, konkret, czarny. On nas jeszcze nie zauważył, prawda? Prawda. I to nawet działa na naszą korzyść. Możemy sobie tutaj faktycznie to Labubu lepiej przekminić. Kurde, ej, to nie, to nie jest takie, to nie jest takie proste. O kurde, ej, o nie, to Labubu nie wygląda dobrze. Weźmy sobie jeszcze terakotę, bo on ma ten taki nosek delikatnie czerwony. No to co prawda nie jest czerwień. O nie, o nie, ale dobra. I wiem co, jeszcze baner dajmy. Tak, i w taki sposób zrobimy. Tak, ej, jaki dobry Labubu! On, znaczy, on nas jeszcze nie zauważył, prawda? Prawda. I co? Uszy, no dokładnie, więc uszy zrobimy mu takie. Czy jest jakiś baner z takim kolorem? Nie, no to chyba będziemy musieli po prostu biały, prawda? Dobra, ale znaczy biały, co ja mówię? Zrobiłem czarny baner. A, bo jakby nie przyciągnąłem sobie na pasek. Dobra, cyk, cyk. O, jest! Jest i on! Jest Labubu! Dobra, a co robi ten widz? On sobie siedzi w domku. A, on odbudowywał sobie szkło. O nie, ej, dobra, to trudno tego nie zauważyć. Jak wyszło moje Labubu? Szczerze, ej, dobra, póki mamy czas, jeszcze tego nie zauważył, to ja sobie z całego kąta podlecę i zrobię tak. O, krótkie rączki, bo on, on ma krótkie rączki i krótkie nóżki. Znaczy, dobra, ej, te nóżki wyszły za długie. No ale... Pff, jakoś to ujdzie? O nie, ja spadłem stąd. Czy mogę tam wejść? Czekajcie, G M trzy. Jaki on miał nick? T P Red, Red, Red Bedek. Ej, dobra, jest daleko. Sobie podlećmy tutaj i stójmy sobie właśnie jako to Labubu i się patrzmy tam. A on sobie zbiera dynię. Jak teraz będzie wracał do domu, ej, patrzcie, to nie wiem, czy to się tu nie... O nie, ej, dobra, zauważył. Teraz patrzcie to. Sobie biorę to Labubu. Czy będę już widoczny? Dobra. Zeskakuję. Ej, dobrze, było widać. A G M zero jeszcze sobie muszę wziąć. Ale jak, jak coś nie zleciałem, ja tak spadałem wolno. On biegnie na tył mnie szukać. Dobra, to ja się przełączam na Vanisha. <laughs> A on co? Ej, no to jest trochę płaskie jest to Labubu z tyłu. No co fakt, to fakt. Ale nie możecie mówić, że się nie starałem. I co on teraz zrobi? On tam idzie, ty. To może powinniśmy być na tym dachu jednak. Dobra, wchodzę w jego perspektywę. Wyłączam sobie Vanisha, więc teraz jestem już widzialny. Patrzy się na mnie, ja na niego. Patrzy się tam, co ty zrobiłeś? <laughs> I uciekamy. Dobrze, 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 dobrze. Ej, zaraz, czy on mi to ro- on mi to serio rozwala? Co za chłop?
W ogóle nie potrafi się bawić. Dlaczego? A, no trudno, niech robi sobie co chce. Ale ja myślę, że to labubu było nawet całkiem ładne. Może to nie jakoś przerażająco, ale mogło zostać. Co mi się dzieje z włosami? Czekajcie, trzeba sobie poprawić. Nie, dobra, nie, żartowałem, nie poprawiam włosów, nie da się. No, on tam nawet nie sięgnie do końca, ty. No normalnie tysiąc I Q master. To ja wiem, co możemy zrobić. My w tym czasie, jeżeli on tam sobie niszczy, wejdźmy do niego do domu i tutaj mu coś przygotujmy. Weźmy mu po prostu tutaj, pozawalajmy wełną ten dom. O, wszędzie, żeby, wiecie, no po prostu być wkurzającym y, typkiem. To wygląda, jakby ktoś zrobił kupę w tym domu. Yy, dobra, no ale, ale się zdziwi. O nie. Dobra, to trzeba zniszczyć zombie. Nie atakuj mnie. Dobrze, zombie nie doszedł. Włączę sobie vanisha, żeby być niewidzialnym. A on na górze, aha, on to serio całe niszczy. Ty, że jemu się w ogóle chce. Ej, no przy tym domku to akurat to była najładniejsza dekoracja. Co on ma w ogóle za okna? Jak to, jak to się prezentuje? To wygląda jak jakiś dom z Flintstone'ów. Znaczy nie Flintstone'ów, tylko sąsiadów. A, nie wiecie, co to za bajka. Za mali jesteście. On tu próbuje doskoczyć. Ej, ale zrobi! Jak on to zrobił? Co? Zaraz, co? Co, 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 co? Jak? Dobra, i tutaj też będzie doskakiwał? Nie, on się już chyba... O, patrzcie, robi to. Ej, ale nie da się tak przecież, patrzcie. Skacze, skacze i co, on to serio rozwali? Nie. Wytyfy? Może coś mu się baguje, że on tak zrobił. Wcześniej tam to ucho było też na równo. Ej, o, ej, rozwali... Co? Ty, ale magia. To jest coś chyba na zasadzie, kiedy budowanie jest zablokowane na serwerze, ale i tak musicie położyć ten blok na milisekundę, żeby się zboostować o jeden. Nie wiem, co tu się stało. Ale to powinno być nielegalne. Halo policja, przyjedźcie na Extrema. Ten chłop nie wydaje się, żeby był cheaterem, ale z drugiej strony ma diamentowy hełm, a jego domek nie wygląda na kogoś, kto by mógł znaleźć diamenty. Nie no dobra, już nie będę taki chamski. Halo, gdzie on jest? A, on tutaj, patrzcie. O nie, on tak sobie dba, że nie zostawia mostów, niczego, wszystko czyściutko. To co on powie, jak zobaczy wnętrze domu? Tutaj co prawda będziecie u mnie widzieć Labubu, ale on jest na waniszu, więc ten chłop go nie będzie widział. Oho, przyszedł i zobaczył to. Bem, bem, bem. Omygy. Red bedek. Ej, ale to nawet się pasuje. Red bedek, yo, mam dobre siedzenie czy coś? Ej, to też się zrymowało. Co za małe główienko. Ej, nie mów tak! To nie jest małe główienko! To jest e, Labubu. Wiecie co? Ja myślałem, że Tralalelo Tralala to będzie ten e, film, który... Dobra, kazali mi go usunąć, okej? Str- streamerzy. Ciekawe, czy będę miał jeszcze znajomych po tym, jak zobaczą, co właśnie nagrałem w tym momencie. No dobra, więc e, on sobie tutaj troszeczkę posprząta. My na tym nie poprzestajemy, wiadomo. Ej, w sumie szkoda, że sobie nie skopiowaliśmy tego Labubu. Czy ja go, <laughs> ja go mam budować jeszcze raz? Dobra, <laughs> ja po prostu to robię, nie? Ja nie wiem, ty w sumie, ale ej, dobra. <laughs> Tym razem zrobimy lepszą wersję tego Labubu. A tutaj? A, bo on dalej tutaj rozwala. Albo wiecie co? Nie, zmieniłem zdanie. Albo dobra! Na razie postawimy to Labubu. Tak na szybko, żeby było. Coś takich rozmiarów. No ono by teraz delikatnie mniejsze. Cyk, cyk, cyk. Ten chłop jeszcze niszczy wełnę, bo to słyszy, więc możemy sobie to zrobić latając. Okej. Bo my mu stawiamy <laughs> te rzeczy szybciej niż on jest w stanie je w ogóle niszczyć. Ej, dobra, teraz zrobimy chyba nawet lepiej to Labubu. Pyk, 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 pyk. Baner czarny.
O, cyk. Dobra, on się nie patrzy, nie? On coś przestał hałasować. Co on robi? O, dobra. Skończył niszczyć i chyba idzie na dół. Dobra, chyba nas teraz zauważy, jak to budujemy, więc biorę sobie tutaj kolejne potrzebne rzeczy. Pink terracotta. Dobra, on odchodzi od domku i my znowu tutaj jesteśmy. Uwaga, cyk. Widać, <laughs> widać, że to budujemy dalej. I popatrzmy się na niego. <laughs> A czy on coś napisze w ogóle? Dobra, zeskakujemy stąd. Jest dobrze. Ale mam teraz kolejną rzecz, którą zrobimy. Nie będziemy trzeci raz budować Labubu, ale widzę, że on tutaj trzeci raz idzie to zniszczyć. Znaczy drugi raz idzie to zniszczyć. My za to weźmiemy się za coś innego. Nie mam już siły do ciebie. <laughs> Red Bedek chyba powoli przestaje wierzyć w swoje możliwości. Więc co robimy jako Labudu? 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 Labubu. Weźmy sobie jakieś szkło. Ej, weźmy <laughs> całkowicie brązowe. Ja wiem, że Labubu jest w różnych kolorach i wariantach. Ja się chwyciłem tego podstawowego, brązowego. No ale napiszcie w komentarzu, że zrobiłem ładnego Labubu, okej? Przygotujmy sobie rzeczy, bo nie wiem, czy jak nie zaczniemy tego budować, to czy on nas po prostu szybciej nie znajdzie. E, dobra, G M zero. Gdzie on jest? A, on jest sobie w skrzynce. Dobra, więc y, zostawiam sobie u niego to, a my możemy sobie wybudować domek w jakimś miejscu. Może tutaj sobie wybudujemy domek? Tak, żeby to było widoczne. O, o nie, dobra, tam jednak za daleko. To może zróbmy sobie tutaj domek. O, mały domek, wiadomka, no bo w końcu jesteśmy Labubu, no Labubu jest małe. Cyk, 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 cyk. Ej, i taka chata mi wystarczy. Prawie, w sensie, no, uwaga, cyk. Tutaj będzie jedno okienko, tutaj będzie drugie okienko. Oj, ja już źle to robię. O, wychodzi z domu, bo słyszałem drzwi otwarte. Albo nawet wiecie co, ja sobie zniszczę to, czy on już mnie zauważył? O, dobra, on widzi, widzi, ja tutaj <laughs> rozwalam to. Normalnie się buduje, o kurde. On, on mi próbuje rozwalać, ja tutaj stawiam te bloki na nowo. O, pyk. Co on robi? Przecież ma tutaj drzwi obok. Uderzam go. Dobra, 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 dobra. Wywalaj, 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 wywalaj! Dobrze. <laughs> Co jest w ogóle ty? Jak ja się z nim muszę użerać tutaj. Dobra, tutaj też go stąd zepchnąłem. Ty, to jest moja forteca nie do podbicia przez niego. On to w ogóle nie wiem. Ja czaję, jestem małym labubu, <laughs> ale on w ogóle nie, nie, ogar on nie ogar... On mnie bije mieczem, ty! On się chyba wkurzył. I no tak się nie robi. Pyk, pyk! Ja to labubu widzę jeszcze mniejszego niż jest w rzeczywistości. Idź stąd. Dobra, i teraz yy, my, zostaw mnie. Robimy sobie dach. Słuchajcie, totalnie się tym nie przejmujemy. Daj mi ten spokój. Ej, chłop może jest po prostu po ciężkim dniu w szkole czy coś. Ja mu robię coś takiego. No sorry, no mogło być gorzej. Mogłeś trafić na laleczka Chucky Troll. <laughs> A tymczasem Labubu to w sumie nawet git. Dobra, podsuwam go. Pyk, pyk. Musisz to robić. O nie. On po prostu przegrywa z Labubu totalnie. Dobra, ja sobie tutaj to dorobię w ten sposób, ten daszek i no nasz domek będzie git. Odpisz mi, widzę, że odczytujesz. <laughs> Czyli on wie ogólnie do jakiegoś stopnia, że jesteśmy graczem. Pytanie, jak on sobie troszkę tłumaczy w głowie, że jest gracz Labubu. Dobra, pyk, zrzucamy go. Ty, no i mój domek jest piękny. Dobra, to teraz wiem, co zrobimy. Zaraz, o nie, bo on mnie bije. O nie, on, <laughs> on biegnie jak taki nubek. Idź. Ja muszę sobie wziąć siekierę. Dobra, G M jeden szybko. Siekiera. G M zero, dobra, mamy to. I teraz ta siekiera nam będzie potrzebna po to, żeby zniszczyć to, co on tutaj zrobił. Okej, niszczymy. On mnie uderza, tak jakoś nieśmiało. On próbuje być stanowczy, ale mu to nie wychodzi. O, Labubu House! O, i jeszcze, ej, ej, dobra, ej, ja zrobiłem krzywo. O kurde, o kurde. Ej, wygląda nawet, jakby to było przekminione w sumie z drugiej strony.
Wiecie, nie wszystko, co jest wadą, jest wadą. Niektóre rzeczy, które są wadą, mogą być zaletami. Dobra, poniszczę mu tutaj jeszcze trochę tej, tej faremki. Z jego perspektywy. No nie, to ja, ja się nie dziwię, że jest wkurzony. Patrz, jak ja szybko biegam dookoła. Prrr. Normalnie wycinam to, jakbym był, nie wiem, krową i żarł trawę. Dobra, zatkajmy mu wejście do domu. Co on robi? On wyrzuca rzeczy? O, podejdźmy po nie. Dobra, <laughs> dobra, zbieram. Ej, on mi wyrzucił diamentowy kilof! Co on robi? Czemu mi wy... <laughs> Czemu on mi wyrzuca wszystko? Ej, on mi, on mi wyrzucił całą swoją zbroję! Halo, a pff, on teraz nawet nie ma przecież jak wejść do domu. Serio? O co chodzi? O co chodzi? Ty, no, on jest chyba, on jest chyba serio podłamany. Ej, on mi dalej wyrzuca itemy, ale o co chodzi? Dobra, dam wam z jego perspektywy. Ja stoję z tym tasakiem. <laughs> Ej, skaczę, skaczę na to. Jakbym się cieszył. Rzucaj we mnie! Let's go! Nasionami wszystkim. Czy on, zaraz, czy on nie był teraz w skrzynce przypadkiem? I czy on nie wyrzucał mi swoich rzeczy ze skrzynki? On wyrzuca mi jeszcze te, co ze mnie zebrał. On wszystko mi wyrzuca. <laughs> Dobra, ja po prostu skaczę. Ty, ja nie, ej, szczerze, ja nie wiem, co się dzieje. Nie mam pojęcia, co się może wydarzyć. Dobra, pyk i sobie uciekamy. Teraz mnie zostawisz? Dobra. Oczywiście, że nie. Ja idę sobie robić dalej mój domek. Pyk, cyk. Dobra, wypad, wypad, pyk, <laughs> pyk. Bo ja widzę, gdzie on jest. On mi próbuje drzwi rozwalić, skubany. Ej, zostaw. Ej, ej, nie niszcz mi drzwi. E, dobra, ta wkurzona minka mi przynajmniej wyszła. Co on robi? Dobra, ej, ja mam pomysł. Ja pobiegnę do niego i ja mu po prostu zniszczę drzwi. <laughs> On, dobra, on mi niszczy drzwi, ja jemu. Ej, podbiegnę do niego i patrzcie, co zrobię. Podbiegam i teraz patrzcie to. Wyrzucam mu jego drzwi. I dobra, i teraz <laughs> pójdę pochodnie zniszczyć w domu, jak on mi zniszczył. No niestety, no, y, revenge. Oko za oko, ząb za ząb. Tu jest już całe piętro zniszczone. Wbija za mną. <laughs> Tak widać, jak tam światła gasz, gasz, gaszną, gaszną, gacą się na górze. Zgasają. O, postawił nowe. Ja biegam i mu zabieram. Pyk, pyk. Rozwalę mu łóżko. Ale tu jest ciemno. Pyk, pyk, pyk. Ej, on mnie nie może trafić. On nawet już miecza nie ma. Ja dalej nie czaję, czemu on mi dał swoje rzeczy. Teraz patrzcie to. G M jeden i teraz pyk. Kopiemy się pod siebie. Dobra, dobra. On dorzuca mi tutaj rzeczy. Ja sobie zrobię tam gdzieś ujście dalej. Efekt give night, night zaraz co? Efekt give Doknes, Night Vision, Infinite jeden True. Ej, on mi zaczyna rozwalać chatę! On chyba nie wie, czym to się skończy. Dobra, to ja jemu też rozwalam chatę. Jakby spoko, oglądajcie sobie jego perspektywę. Ja nawet wam dam szerszego fowa, abyście widzieli. Albo dobra, przechodzimy na moją perspektywę. Z racji, iż ja mam creative'a, no to oczywiście, że zrobię to szybciej. Tym bardziej, że on to rozwala ręką, bez żadnej siekierki ani nic. Mordo, sam zacząłeś tą walkę. Niestety. Dobra, pyk. Teraz rozwalamy tu. Co? A, dobra, on już widzi. On już widzi. Ja jeszcze... <laughs> Słychać, jak już szkło pęka. Dobra, G M zero. Nie rób tego! E, pff, dobra, on mnie bije. Labubu się nie odzywa, więc nawet nie mogę mu odpisać. Dobra, wyrzucam mu bloki, <laughs> uciekając przed nim. I teraz patrzcie, on mnie nie dogoni, nie? Bo ja mam speeda. Nawet nie będę skakał. Po prostu znikam za horyzontem. On biegnie do swojego domku, ewidentnie chce coś zrobić. Ale, ale co? Odbudować. Patrzcie, ja też mu odbudowuję. Tylko tym. Pyk, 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 pyk. <laughs> Ej, może ja go w ogóle zabuduję w tej wełnie? Nie, dobra, aż taki mocny nie jestem, żeby zabudować typa w wełnie. To bez przesady. O, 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 dobra, nie, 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 nie. To jest za trudne jednak, ale tutaj go odciąłem. Dobra, wrzuciłem go z powrotem prawie. Kurde, zombiak w środku. I dobra, i teraz on się patrzy od boku, gdzie ja jestem. A ja sobie stoję, Nie wiem, czy mnie zauważy. Nie, walczy z tym zombiakiem, ale patrzcie. O, tutaj stoję, dobra, widać mnie na górze. Chociaż nie wiem, czy on ma takiego fowa jak ja. Zacznę wyrzucać wełnę. <laughs> Albo lepiej, wyrzucam po prostu deski. Ej, totalnie, domek jest y, zniszczony. On dalej walczy z tym zombiakiem. Dobra, <laughs> ja rzucam sobie tą wełną. On mnie co, chce sięgnąć? Dobra, zrzuciłem go. O nie, nie zrzuciłem. O, może bym sobie teraz tak wziął zapalarę? Albo nie, patrzcie. Będę po prostu wycinał na jego oczach ten dom w pień. On coś prawdopodobnie pisze w tym momencie. No dawaj, dednij mnie, po co mam tu grać? On jest striggerowany do tego stopnia, że on tutaj grać nie chce. W sumie jakbym zobaczył Labubu na Minecraft Extreme, to też bym się odechciało w to grać. Dobra, mam y, kolejny pomysł. On jeszcze się nie spodziewa. Dobra, on patrzy na mnie. Ej, idealnie, patrzcie to. Pyk, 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 pyk. On jeszcze nie wie. On jeszcze nie wie. Może, może słyszy. Pyk, <laughs> okej. Rozstawiamy T N T. Wybuchamy cały ten domek. Let's go. Jeż, ja, jasne, jeszcze coś. Dobra, tutaj, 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 tutaj. Let's go. Jeszcze podpalajmy to wszystko wokoło. Już i tak tutaj nic nie zostało. Dobra, on do mnie podchodzi. A, oj, oj! Ej, co jest? Na hita go pokonałem? Jak ja nawet nie miałem ten, on musiał mieć bardzo mało H P. Okej. Okej, ej, dobra, ej, trochę... A, ale ten pomnik się chociaż ostał! No, czyli nie wszystko zniszczone. Widzowie, zostawcie łapkę w górę i subskrybujcie filmy codziennie. Do jutra. Pio.